Siemanko, moi drodzy, witam Was w kolejnym wideo na moim kanale. Dzisiaj mamy taką zapowiedź całej playlisty, jest to wideo otwierające tą playlistę w zasadzie, w której będzie takie od A do Z poradnik kryptowalut dla totalnie początkującego, znaczy w zasadzie od totalnie początkującego po rzeczy zaawansowane, czyli jeśli jesteś osobą początkującą, to będzie idealne dla Ciebie, żeby zacząć. Jeśli jesteś osobą, która jest już trochę na tym rynku, szukasz czegoś więcej, to też będzie playlista dla Ciebie, oczywiście z pominięciem pierwszych jakichś tytułów, które mówią o tym, jaką giełdę wybrać. Więc moi drodzy, zapraszam Was do oglądania tej playlisty. Ja za chwilę Wam powiem, co znajdziecie w tej playliście, ale aczkolwiek to jest nie wszystko, to jest tylko preludium, czyli to jest taki początek. Oczywiście na samym początku nie zapominajcie też o tym, aby obserwować mnie, czyli zasubskrybować mojego YouTube'a, obserwować mnie na Xie i dołączyć koniecznie do serwera Maniacy Biznesu na Discordzie, ponieważ tam mamy całą komunikację naszej społeczności i to tam zawsze mnie znajdziecie i możecie zapytać o wszystko. Jeśli chodzi o playlistę i takie pierwsze tytuły, mamy jak założyć swój pierwszy portfel kryptowalut, z pewnością będzie pewnie, którą giełdę też wybrać, jak założyć giełdę, bezpieczeństwo w kryptowalutach, jak chronić swoje środki, co to są klucze prywatne i publiczne, kopanie kryptowalut, czy warto, jak to działa, Proof of Work versus Proof of Stake, czym są altcoiny, smart kontrakty, Ethereum, NFT, jak kupić swoje pierwsze kryptowaluty na giełdzie, stablecoiny, czym są, dlaczego są ważne, co to jest DeFi i tak dalej, i tak dalej. Tych tematów tutaj niżej jest jeszcze więcej i będzie jeszcze więcej. I teraz uwaga, jest taki aspekt dla Was, jeśli Wy chcecie, abym jakiś tytuł konkretnie dołożył do tej playlisty albo zaczął od niego, dajcie znać w komentarzach, a z pewnością nagram takie wideo wyjaśniające właśnie Wasze tutaj problemy i to, co Wy chcecie, abym tutaj zamieścił. Także moi drodzy, to wszystko w tej krótkiej zapowiedzi. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, komentarzu, wbijajcie na nasz Discord Maniacy Biznesu i zostawcie też follow na Xie. Tak, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach właśnie w playliście o kryptowalutach. Cześć!